Hej, witajcie na kanale Kulik Beauty, z tej strony Ewelina i dzisiaj porozmawiamy sobie o czasie gojenia, czasie gojenia przekłuć, takich najbardziej popularnych. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana tą tematyką, to serdecznie zapraszam Cię do oglądania dalej. A jeżeli interesuje Cię tematyka dotycząca higieny przekłuć, może rozciągania uszu, może czyszczenia przekucia, to zostawiam linki na dole. Zapraszam serdecznie do innych moich filmików z tej serii. Jak jest zauważalnie, mamy nowe tło, nowe pomysły, także bez zbędnego przedłużania. Przejdźmy do konkretów, przejdźmy do tematu. Zaczniemy sobie od oralnego przekucia, jakim jest język. No i taki czas gojenia języka to jest tak około 2 do 3 tygodni. I zazwyczaj ten pierwszy tydzień po zrobieniu przekucia język jest spuchnięty. I trzeba, to jest bardzo ważne, trzeba o tym pamiętać, że po prostu po zrobieniu kolczyka w języku ten język nam spuchnie. Tak? Pierwsze przekucie mamy. Tu się pojawią foteczki przykładowych kolczyków w języku. Kolejnym, drugim przekuciem to będzie kolczyk w pępku. Kolczyk w pępku to już zmieniamy czas gojenia, ponieważ to też są 2 a 3, ale miesiące. Tak, moi drodzy, to są 2 a 3 miesiące, ale może się też tak zdarzyć, że może to się ten czas gojenia przedłużyć aż do od 6 do 8 miesięcy. Z racji tego, że pępek, wiadomo, pępek, nosimy spodnie, pocimy się, tak? Nosimy ubrania. Trzeba na to brać poprawkę. Dodatkowo, jeżeli robimy kolczyk w pępku, na ten czas gojenia, a także ogólnie, kiedy mamy kolczyk w pępku, trzeba mieć na uwadze to, aby dobrze dobierać ubiór, który nam nie zahaczy o ten nowy kolczyk. I tutaj też foteczki. Trzecie przekucie, trzeci przykład to jest brew. Brew to taki czas gojenia 1,5 do 2 miesięcy i można używać do przekucia brwi, prostych kolczyków takich jak sztangi, ale także można używać wygiętych bananów. Trzeba używać, tak jak powiedziałam, trzeba uważać na stosowane kosmetyki, lakiery do włosów, a także wszystko i jakieś kremy, które mogą wywołać u nas alergie lub różne podrażnienia.
Czwarte przekucie. Nos. Sama mam kolczyk w nosie. Czas gojenia od 1 do 3 miesięcy. A przegroda nosowa, czyli tutaj, to jest od 4 do 8 tygodni. Trzeba uważać, tak jak w przekuciu brwi, na kosmetyki, które mogą wywołać alergie i podrażnienia, a także przez okres gojenia, i to się tyczy każdego przekucia, o którym dzisiaj mówię, trzeba poczekać, aż nam się przekucie wygoi. Nie należy wyciągać kolczyka, zanim nam się wygoi. Zrozumiano? Zrozumiano. Tutaj przykładziki. Kolejne, co omówimy, to jest warga. Piąty przykład, piąty przykład. Czas gojenia tak 1,5 do 2 miesięcy, a także to samo, co się tyczy brwi i nosa. Trzeba uważać na kosmetyki, które nie wywołają u nas żadnej alergii i podrażnienia. Sama mam kolczyk w wardze. Tutaj vertical labret. Także mam nad wargą meduzę. Szósty przykład, szóste przekucie to sutki. Tutaj czas gojenia to jest tak około 2 do 4 miesięcy i ogólnie trzeba uważać na wszystko. Na kosmetyki, na typu balsamy do ciała, jakieś produkty do opalania. Trzeba uważać na ubrania, kobiety na biustonosze, na swetry, na wszystko. Trzeba po prostu uważać na wszystko. O przekuciach intymnych będzie osobny filmik, ale wszystko po kolei. I teraz ostatnie dwa przekucia, które chcę z Wami omówić, to są przekucia uszu. Aha, przepraszam, jeszcze do sutków nie dołączę żadnego zdjęcia przykładowego, ponieważ nie chcę, żeby YouTube zdjął mi filmik. No, ale proszę, jeżeli macie taką ochotę, jeżeli chcecie, to wpiszcie sobie w internet po prostu i wyskoczy. Przechodzimy dalej. Przekucie siódme, przekucie ósme to będą uszy. I to będzie tak. W przekuciu siódmym omówimy sobie płatek ucha, a w przekuciu ósmym omówimy sobie chrząstkę. Zaczynamy. W przekuciu ucha płatka, tutaj od razu macie przewijające się przykłady. Czas gojenia to od 4 do 8 tygodni. Tyczy się tak samo nosa, wargi, brwi. Trzeba uważać, kiedy lakierujemy włosy, kiedy się malujemy, kobitki, mężczyźni. Trzeba uważać. A w chrząstce czas gojenia to jest 2 do 5 miesięcy.
Czyli kawałek czasu to jest. To były miejsca przekłuć, które chciałam z Wami omówić, a także ich czas gojenia. Jeżeli, tak jak mówiłam na początku filmiku, jeżeli chodzi o higienę, jeżeli chodzi o dbanie, to zapraszam Was do linków na dole, a także odnośniki na samym końcu będą do filmików, w których już to omawiałam. Także proszę sobie zerknąć, jeżeli taka tematyka Was interesuje. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam już Was na kolejny odcinek z serii o piercingu. Dzięki, do zobaczenia.